Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Znajdź środek odcinka AB o końcach w podanych punktach. Mamy punkt A o współrzędnych 2 i 6. Należy pamiętać, że pierwsza współrzędna jest na osi X, druga współrzędna na osi Y. No i teraz zaznaczmy punkt A w układzie współrzędnych. Będzie to sposób graficzny rozwiązania tego zadania. Więc tak, na X mamy dwójkę, czyli tutaj, tu jest 2. Na Y szukamy szóstkę, do góry będzie 6. I teraz w którym miejscu przetną nam się te dwie współrzędne? W tym. Więc mamy już punkt A. Teraz punkt B ma współrzędne minus 5 i 2. Na x szukamy minus 5, bo pierwsza współrzędna jest x. Raz, 2, 3, 4, 5. Tu mamy minus 5 i 2 na y. Raz, 2, na y 2. I teraz w którym miejscu nam się przetną te dwie współrzędne? Tutaj. I już jest punkt B. I teraz możemy narysować ten odcinek. I trzeba znaleźć środek tego odcinka. Więc zobaczcie, co ja zrobię. Dorysuję sobie trójkąt prostokątny i zobaczę, jakie wymiary mają trzy prostokątne w tym trójkącie. Tutaj mam 4 jednostki, a tutaj 7. I teraz każdą z tych jednostek podzielę na pół. Czyli 4 podzielę na 2, wyjdzie mi 2. 7 podzielę na 2, wyjdzie mi 3,5. I teraz taki trójkąt też dorysuję jeden, zaczynając od punktu A, czyli w dół dwie jednostki, a w lewą stronę 3,5 jednostki. I tutaj drugi trójkąt od tego miejsca w dół dwie jednostki, w lewo 3,5 jednostki. I teraz punkt połączenia się tych dwóch trójkątów to jest środek odcinka AB. No i teraz mogę podać współrzędne tego środka. Na x ile tam będzie? Tutaj na x okazuje się, że to jest minus 1,5. Natomiast na y tu jest 2, 3, to tu będzie 4. I mamy już zaznaczony w układzie współrzędnych środek odcinka AB i podane są współrzędne tego środka. To jest pierwszy sposób graficzny, a za chwilę nagram film dotyczący sposobu algebraicznego. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.